Dzień dobry. Dzień dobry, jesteśmy na spacerku. Szósta. Szósta wzięłam tylko Elmo. On najwięcej potrzebuje. Pipin to i tak kółka robi. Dookoła piętnaście. No, my sobie wyszliśmy. Elo musi dostać nową obrożę, bo <laughs> przymała się zrobiła. Ale tutaj ładnie idziemy. O. No i dojdziemy tu kawałek i, i wracamy. W ogóle to skarpet nie założyłam. I mnie buty obcierają. Adidasy wspaniałe. O. Pięknie jest. Oby tak dalej. To Amanita wystąpi w końcu. A jesteśmy w lesie. Pięknie. Pięknie. A tutaj sobie tak stanęłam i tak patrzę. Już trochę uzbieraliśmy. Ale ja tutaj patrzę i widzę. Ale to tak jest fajne, kurna, wychodzisz z samochodu, a tu od razu czuć ten piękny, piękny zapach lasu. Jeszcze tutaj widzę takie jakieś coś. O, o, o. O, o, o. Na razie nie oczyszczam, bo po prostu musimy tutaj szybką akcję zrobić i uciekać, bo to już jest, to już jest późno. Dosyć późno. No. Nawet wzięłam taką torbę. Taką nijaką. Proszę, butelki. Torbę nijaką wzięłam. Ale wiecie co, już czuć. Czuć, po prostu czuć, że to już naprawdę po lecie. Ostatnie podrygi, ostatnie. <laughs> Dobra. O, jaki śliczny. Śliczny. No witam się z wami ponownie. Przyjechałam z, y, z kurek. Przyjechaliśmy. Trochę jest. I one takie mokre są. Trochę zebraliśmy, mokre są.
No i obieram teraz. Myślę, że na dwie jajecznice starczy, nie? Ale no nic nie zastąpi tych olejków eterycznych, które są w lesie, prawda? <clears throat> No i tutaj dostałam komentarz od Oleńki. Pozdrawiam ciebie serdecznie. I z zapytaniem, Elmo, z zapytaniem takim, czy mam jeszcze kozy. No to od razu powiem, że już nie mam kóz. Słuchajcie, niestety, ale kóz już nie posiadam. Jak, jak już kto, kto mnie ogląda, no to wcześniej mnie oglądał, no to wiedział, że ja tam na zimę łatałam to, to ich stanowisko ży- do życia łatałam, bo to wszystko, wiecie, stare. To nie było mm, robione, reperowane wiele lat. Um, Elmo. Nie było reperowane wiele lat. Ja y, tyle, co mogłam i tyle, co mnie było stać, to po prostu tam robiłam. A żeby zrobić taki generalny remont tam, żeby one były tak, jak powinny być stać, to trochę by to mnie kosztowało, ale ja no po prostu nie mogłam sobie na to pozwolić, prawda? No, oblali mi. Yy... Ach, nieważne. Do tego doszło też, no głównie z, z takiej przyczyny, że po prostu nie chciało mi się, wiecie, mieć kolejnych, nie chciałam po, po prostu kolejnych problemów mieć, gdyż notorycznie byłam straszona, że będą telefony do, po prostu ktoś mnie sprzeda do Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami, Agencji Modernizacji i Restrukturyzacji Rolnictwa, że one są w złych warunkach, prawda? Więc unikając problemów, bo wiecie, jak to jest z tymi kontrolami. <clears throat> Wolałam się nie pakować już w kolejne dramy, problemy i po prostu niestety. No trochę to przeżyłam, słuchajcie, ale, ale po prostu muszę jakoś się ratować, nie? Żeby nikt nie miał pożywki na moich potknięciach i tylko czekał na moje jakiekolwiek potknięcie, nie? Bo na przykład, no wiecie, oprócz takich straszeń to jeszcze hmm, do gminy o szambo, więc musiałam, wiecie, wszystko mieć, każdy dokument, wszystko dopiąć do końca, nie?
O, i bo takie poputki malutkie zbiera. Wszystko musiałam mieć tip-top, jeszcze te kozy. Co jeszcze? Na policję, że dziecko wożę bez, ze, z niesprawnymi hamulcami, no ale już żeby na przykład będąc mechanikiem zrobić mi samochód, hamulce, to, to, to nie, no bo y, ja nie zasługuję na to, prawda? Od wielu lat. No i różne, przeróżne, słuchajcie. I kozy musiały zmienić, znaleźć sobie, znaczy no musiałam znaleźć im inne miejsce. To, co mnie jeszcze trzyma, tak wiecie, w stabilności emocjonalnej, to jest to, że ja wierzę, że ja się kiedyś poskładam na oczach tych, kto mnie, tych, co mnie skopali, nie? <clears throat> Taką mam po prostu nadzieję. Także kus nie mam, możesz sobie dzwonić, gdzie chcesz. Eee... I tak, no bo to wiecie, to było, żeby to zrobić, a ja tutaj na razie nic nie będę robić, bo nie mogę. Muszą się pewne sprawy powyjaśniać, no to musiałam to zrobić z wielkim bólem, ale po prostu to musiało nastąpić. I tak jak mówię, musiałam picie włożyć, bo tu latają przeróżne ciućki. Picie musiałam zamknąć. I tak jak mówię, po prostu mam nadzieję, że się poskładam po tym, po tych kopnięciach na oczach tych, co mnie skopali. I myślę, że to jest dobre myślenie. No bo wiecie, to człowiek jakby tak zamyślał, rozmyślał, tak się poddawał, to by zwariował, nie? To tak nie można. No. Tak nie można. Elmo, odejdź! I jeszcze mm, odnośnie tamtego, jeszcze od, odnośnie tamtej, słuchajcie, wypowiedzi, to ja tak się zastanawiam, po co ktoś teraz się tak strasznie upomina o, o to, co, kiedy, to, co w ogóle nigdy nie chciał tego. Ja nie rozumiem tego też. Po co to?
No, nazwisko. Oddałam, proszę bardzo. Mnie to tam, wiecie, nawet lepiej. Ach. Ta jakaś dziwna, taka ciemna. I takie buty, słuchajcie. Cóż, zimno jest. Mam bluzę, koszulkę, bluzę, zewnętrzny szlafrok, pod, pod tyłkiem poduszkę. No i zimno. <laughs> To takie już ostatnie, nie? Posiedzenia. Później ognisko. Przy ognisku tylko. No, dobra, to ja, słuchajcie, kończę. Byłam w Dino po drodze. Kupiłam naprawdę takie podstawy, podstawy takie, na dziewięćdziesiąt osiem złotych. No. I kup, fajne kwiatki są, zajrzyjcie do Dino. Kupiłam jednego sobie filodendrona, taki nieduży, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć chyba. No musiałam, po prostu ja musiałam to zrobić, nie? Daje mi to pocieszenie, taki kwiatuszek, bo jeszcze go nie mam. Kiedyś miały być fiołki, ale ja kurczę nie widziałam jednego fiołka afrykańskiego, a bardzo je lubię. Ja mam już z pięć chyba takich fiołków. No oczywiście każdy ma inne kwiatki, nie? Dobra, słuchajcie, kończę. Pozdrawiam serdecznie. No i tyle. I tyle. Słuchajcie, yy, nie można się tak dawać, bo to nic nie daje. Słuchajcie, jak to wszystko tak rozpamiętuje się. Jak się tak poddaje, siedzi się cicho. To ktoś ma z tego pożywkę i mm, brnie dalej w to dziadostwo, co wykonuje, robi, nie? No to trzeba po prostu ten proces trzeba jakoś zatrzymać. Jak nie łagodnie, to trochę inaczej. Różnie. O, telefon mam, dobra. I smażymy. Nie ma nic, masełko. Nie ma nic lepszego. Nic. Tyle nam wyszło. Tyle nam kurek wyszło, ale jaki zapach kurkowy. No, te takie większe to ja podziabię. Cebulki nie dawałam, bo Iwo to z cebulką tak nie bardzo. Chociaż go już trochę przyzwyczajam, nie? Nawet tą zupę porową jadł. No, mam nadzieję, że... O, tutaj jakieś coś. Że dobrze umyłam. Bo to wiecie, z kurkami to tak... Kurna.
No i trochę je leciutko podduszę. Pomidory mi się tutaj robią wyżej. Zaraz będę je blendowała i no nie wiem, co zrobię. Czy taki zwykły, czy może ketchup. Nie wiem, zobaczymy. Później jeszcze zerwę tego tapira długiego, bo może on już więcej mu nie potrzeba. No i dusimy trochę, nie? Chyba już. Mam tutaj szczypiorek ten, co mroziłam. Bardzo się cieszę, że tak zrobiłam. A tutaj mam i kacze, perlicze, jajo. Jedno kacze, dwa perlicze i zwykłe. Już chyba posoliłam, czy nie? Nieco, nieco. No i dodajemy szczypiorku i elegancko. Od razu dam, bo on będzie taki zimny później. Także polecam. Polecam. <clears throat> No i tak. Co do tutaj tych moich, to po prostu to już jest na pół ogródka. Tak. Tutaj może już go w końcu zerwę, tego tapira, który ma z pół metra, więcej chyba jak pół metra. Nie wiem, zmierzę go dla... <clears throat> Jaki piękny kwiatek. Zmierzę go dla... Z ciekawości, nie? On trzeba, moż, można go by było zapylić, widzę. Bo tutaj można by było, a tutaj są... O, taki wielki też. A co do folii, co do folii, to już wam pokazuję. Tutaj ta folia ok, już tutaj dużo tych pomidorów zebrałam. Ok jest jeszcze, nie? Ech. Zaraz pójdziemy do tej drugiej. O, magii. Zaraz pójdziemy do tej drugiej. Jakiś buracek się ostał. Muszę te w końcu zebrać i ususzyć. Ja suszę. I wiecie, to zupy to w sam raz jest, nie? Tutaj już teraz nic nie rośnie na razie. Kubek muszę wziąć. A tak, papryki. To też już trochę zebrałam żółtej. A tutaj tak. Elmo, wiesz, że tu nie można wchodzić. Wychodzisz stąd. No. Ym, Pra- prawdopodobnie uratowałam, bo gorzej chyba się nie robi. Aczkolwiek jeszcze zobaczymy tutaj. Elmo, wyjdź. No i dzisiaj znowu zbiorę te takie, wiecie, dojrzewające, nie? Elmo! Dojrzewające takie, o, to to już mi dojrzeje. No ale pousuwałam mnóstwo tego, nie? No bo to tragedia. Takie coś było po całości, o. No i to już też trzeba by było usuwać. No ale to już końcówki i pozbieram właśnie te czerwieniejące. I tyle. I tyle. O. One duże, ładne. Tak wiecie, szkoda by było, nie? Ale wiadomo, że to się skończy. I trzeba jeszcze raz. Bo tutaj jodyną pryskałam. O, te jakie kiście. Jodyną pryskałam, no i zobaczymy. No jak na razie to wszystko stoi bez większych akcji. I zobaczymy. Także do co do pomidorów, to tak to wygląda. W tamtej folii, o dziwo, jest ok. A tutaj papryczek też już trochę zebrałam. Widzę, że znowu można zbierać. Żółte się okazało, że mam. Tamta pewnie jest czerwona. To jest też żółta, żółta. No, o kurna, tamten spadł, muszę go podnieść. Też już będzie dojrzewał w domu. A jeszcze wam pokażę, ile ja mam w domu. Z tych, co pozbierałam. One już też dojrzewają. Ja już mogę je przerabiać normalnie. Tutaj mam. One były naprawdę, były mniej czerwone. To samo papryka była mniej dojrzała. Tu widzę, że już jest to. Już mogę leczo robić, nie? Od nowa. No dobra, będziemy. Następne to duże takie pudło. Pod spodem. Pod spodem są zielone, ale też patrzę, że czerwienieją. I jeszcze jedno miejsce. Następne, słuchajcie, miejsce. I pod spodem też są zielone, one dojrzewają ładnie sobie. O, to takie rzeczy mam. Tyle tego mam.